Oho!
6,45.
6,45. Ja nie chcę tutaj zdradzać tajemnic, ale to pan Artur jest rekordzistą w rzucie. Taki skromny. Niejedną rzeczą w życiu się rzucało, prawda? Uwaga, gotów, pilnujemy linii. Wow!
7,15.
7,15. Rozkręca się. To może jednak rękawiczki teraz. Panie Arturze, rękawiczki? Nie? Lepsze czucie bez rękawiczek. Niektórzy mówią, że widują wieczorami pana Artura, jak tam przerzuca bale jeden za drugim. U sąsiada. Uwaga, ostrożnie, uważajmy. O, pięknie. Brawa!
7,25.